Dzień dobry Państwu. Już w czwartek o godzinie dziewiętnastej Legia Warszawa zmierzy się z duńskim Brøndby w ramach trzeciej rundy eliminacji Ligi Konferencji Europy. Ja nazywam się Maciej Skucha i serdecznie zapraszam na rozmowę z Wiktorem Morawskim, współprowadzącym stronę Futbol po skandynawsku na temat najbliższego rywala drużyny ze stolicy Polski. Na samym wstępie jednak wielka prośba do Was, zostawcie łapkę w górę, dzięki temu ten materiał dotrze do większej rzeszy odbiorców. Zachęcam też do subskrypcji tego kanału, aby kolejnych takich filmów nie ominąć. Zapraszam też do wszystkich linków w opisie, tam między innymi mój Patronite, jeśli chcielibyście wesprzeć moją działalność, to zapraszam serdecznie i też strona na Facebooku Futbol po skandynawsku, zachęcam do zajrzenia, a teraz przejdźmy do meritum. To może zacznijmy od tego, jakie aspiracje na nadchodzący sezon ma Brondby. Czy jest to zespół, który chce wrócić do fazy grupowej europejskich pucharów po dwóch latach przerwy? Czy to ciąży na tej drużynie?
Trochę tak. Brondby na pewno po, po losowaniu teraz ma ambicje dojścia do fazy ligowej. No jak wiemy, zarówno dla nich, jak i dla Legii losowanie było dość łaskawe dla kolejnej rundy i wydaje się, że Legia jest tutaj naj, najcięższym rywalem na drodze do fazy ligowej, więc te nadzieje w Danii na ten awans są spore. Szczególnie, że Brondby ma duże ambicje, jeśli chodzi o rozwój klubu. Oni w ciągu najbliższych kilku lat chcą doszuszować finansowo do Midtjylland i Kopenhagi, gdzie na razie troszkę odstają. W ostatnich latach udało im się nadrobić do nich sportowo. Odzyskali po wielu latach mistrzostwo trzy sezony temu. No i te ambicje na pewno wiążą się z tym, żeby zacząć regularnie w Europie prezentować się lepiej niż było to w ostatnich latach, bo z tym Brondby miało problem w ostatnich sezonach.
No ale pierwszy krok już w tej kampanii postawili. Najpierw zwycięstwo z K F Llapi w tym pierwszym spotkaniu, w drugim jednak już tak łatwo nie było. Widziałem oba spotkania Wisły Kraków właśnie z tą kosowską drużyną. To nie był zbyt wysoki poziom, więc co wydarzyło się w rewanżu z tym zespołem, że no padł remis?
Jeśli chodzi o mecz w Kosowie, no to to jest po prostu wypadek przy pracy, do którego uważam, że nie ma za bardzo co przywiązywać wielkiej wagi. Bardzo duża nieskuteczność, kilka głupich błędów w obronie. Wyszedł też troszkę rezerwowy skład, ale to nie jest żadne wytłumaczenie. Prawdopodobnie zbagatelizowali to spotkanie i, i, i no nie zagrali na akceptowalnym poziomie. Co jednak potwierdził mecz ligowy z Lyngby w niedzielę, był to raczej wypadek przy pracy niż jakiś wielki kryzys. Więc, więc prawdopodobnie dobrze, że taki gorszy mecz przydarzył się w starciu z rywalem, który i tak miał nie do odrobienia stratę, więc.
No tak, Legia już, z Legią już tak łatwo mogłoby nie być, gdyby właśnie taki, taka wpadka się przydarzyła. Przejdźmy może do okienka transferowego w wykonaniu tego zespołu. Czy Brøndby jakoś się wzmocniło? Czy były też jakieś kluczowe odejścia? Jak zmieniła się ta drużyna podczas okienka transferowego?
No to, to będzie bardzo nudny segment, ponieważ nie zmieniła się ona wcale. I kiedy mówię wcale, mam na myśli absolutnie, zupełnie wcale. Zrobiono jeden transfer, wykupiono na stałe bramkarza Patryka Pentza, który zeszły sezon był do Brøndby wypożyczony. Teraz jest już ich piłkarzem definitywnie. Oprócz tego nie kupiono nawet jednego piłkarza. Nikt też nie odszedł. Odeszli młodzi zawodnicy lub głębocy rezerwowi na wypożyczenia. Na stałe klubu nikt nie opuścił. Skład jest dokładnie taki sam jak ten, który w zeszłym sezonie zdobył wicemistrzostwo, co do jednego piłkarza.
A czy twoim zdaniem takie posunięcie było dobre? No bo zawsze potrzeba w pewnych klubach jakichś transferów, często kibice domagają się, się wzmocnień. Czy ty widzisz jakieś luki właśnie w Brøndby, takie pozycje, na które ewentualnie przydałyby się wzmocnienia?
To znaczy, Brøndby trochę ma na starcie sezonu problem z kontuzjami, co wyolbrzymiło parę braków w tej kadrze, ale zaskakująco dobrze radzą sobie młodzi piłkarze wprowadzani do drużyny i to jest ta droga, którą obrali, żeby w tym sezonie nie kupować piłkarzy, tylko zaufać kilku talentom z akademii. Clement Bischoff, który wskoczył do składu, korzystając właśnie z urazu Divkovicia na start sezonu, wpłaca się doskonałymi występami i wydaje się, że raczej do końca okienka tutaj już wiele się nie zmieni, bo ten skład ma głębię po dodaniu juniorów, no a, a trener chce im zaufać. Wydaje się, że w tym sezonie Brøndby chce postawić na kontynuację projektu, który w zeszłym sezonie prawie dał im mistrzostwo.
Wspomniałeś, że ma Brøndby pewien problem z kontuzjami i właśnie może teraz przejdźmy do tego, kto nie może zagrać w meczu z Legią Warszawa. Czy są oprócz tych urazów jeszcze jakieś ewentualne zawieszenia?
Zawieszeń nie ma, natomiast jeśli chodzi o urazy, w niedzielę w meczu z Lyngby kontuzji doznał Jordi Van Elburghe, belgijski środkowy obrońca. Był widziany o kulach, więc raczej nie ma najmniejszych szans na jego występ z Legią. No jest to spora strata, po pierwsze dlatego, że Belg grał dość dobrze od momentu transferu zimą. Po drugie dlatego, że ta trójka środkowych obrońców Brøndby to jest dość pozycja, na której nie ma ławki rezerwowych. Jest Frederik Alves i on najpewniej wskoczy do wyjściowego składu, tylko że to jest zawodnik, który z kolei po kontuzji wraca. On nabawił się urazu w okolicach lutego. Przedtem grał na naprawdę bardzo wysokim poziomie. Można powiedzieć, że był nawet najlepszym obrońcą Brøndby. W tym sezonie jednak dopiero co dostał minuty z ławki i wyglądał przyzwoicie, choć widać było brak ogrania. No oprócz tego nie ma tam żadnego rezerwowego, więc bez Belga jest tutaj spory problem z głębią składu.
Do tego nie ma Nikolaja Valysa, to jest ogromna strata dla Brøndby, to jest jakby najlepszy napastnik tej drużyny. Zawodnik odpowiedzialny za bramki, za asysty, który cały zeszły sezon był liderem zespołu. Okazuje się według najnowszych doniesień, że jego uraz jest mniej poważny niż się wydawało, natomiast na pewno nie będzie go w czwartek. Być może za tydzień też go jeszcze nie być. Jest duża szansa, że w ogóle w tym dwumeczu nie wystąpi. Oprócz tego jednak sporo wieści napłynęło pozytywnych. Nie grający od startu sezonu Marko Divković ma być gotowy na czwartkowy mecz. Podobnie Finn Kleiber, więc raczej wracają po urazach zawodnicy niż nabywają nowych. Choć pod znakiem zapytania stoi występ Matiasa Kvistgaardena. Ten zawodnik ma świetny start sezonu, jednak z Lyngby w niedzielę szedł już w pierwszej połowie, ponoć poczuł ból w klatce piersiowej, jakieś uszkodzenie żeber. Nie ma jednak wieści, by było to złamanie albo zwichnięcie, więc jest szansa, że w czwartek będzie dostępny. Brøndby obiecało, że będą wy-, wyniki po poniedziałkowych badaniach lekarskich, no ale nie pojawiły się, także prawdopodobnie Kvistgaarden ściga się z czasem.
No to sporo tych zagwozdek odnośnie przewidywanej jedenastki na to spotkanie Brøndby. Natomiast jaki ty skład przewidujesz właśnie? Dużo właśnie takich, takich zawirowań, no w szczególności ze względu na te kontuzje. Niektórzy piłkarze wracają, niektórzy mają nowe urazy. Jaki zatem skład przewidujesz właśnie ze strony Brøndby na mecz z Legią Warszawa?
Dość łatwo można przewidzieć linię obrony. W bramce będzie Patrick Pentz. Tutaj raczej nie spodziewam się żadnych niespodzianek. Pierwszy bramkarz musi bronić w tak ważnym meczu. No po kontuzji Van Lerberghe obrona to musi być Lauritsen, Rasmussen i Alves. Jest jeszcze Henrik Heggheim, ale to jest zawodnik trzymany raczej z dala od wyjściowego składu. Nawet z ławki wolą nie dawać mu za dużo szans, bo Norweg jest po prostu bardzo niepewnym obrońcą, więc nie wydaje mi się, by były to jakieś niespodzianki. Lauritsen, Rasmussen, Alves jako trójka środkowych obrońców. W środku pola wrócił do gry Daniel Wass i tutaj nie ma najmniejszych wątpliwości, że on wyjdzie. Partnerować mu może albo Josip Radosević, bardziej defensywny pomocnik, albo młodziutki Noah Nartey. Ja myślę, że będzie to Nartey, szczególnie, że w ostatnim meczu ligowym właśnie takim środkiem pola Sorensen wyszedł, więc Wass i Nartey. Wątpliwości są co do wahadeł. Wrócili po kontuzjach ponoć Divković i Kleiber, dlatego w zależności od tego, jak bardzo oni będą przygotowani do meczu. Lewe wahadło to może być albo Marko Divković, albo młody Clement Bischoff. Myślę, że to jeszcze będzie Bischoff, bo Divković, jeśli w ogóle będzie gotowy na czwartek, no to to by był jego pierwszy mecz w sezonie, więc raczej spodziewam się ławkę. Na prawej stronie myślę, że już może być Sinkleiber, choć dobre występy Sebulonsena też każą się zastanowić. Te wahadła to jest największa zagadka. Jeśli chodzi o formację ofensywną, no to raczej bez niespodzianki Yuito Suzuki będzie podwieszonym napastnikiem.
Mhm.
Spodziewam się też zobaczyć Filipa Bundgarda. Pytanie stanowi trzeci zawodnik, no bo jeśli Matthias Kvistgaarden jest gotowy, będzie gotowy do gry, okaże się ten uraz z niedzieli niepoważny, no to na pewno on zagra. W innym przypadku opcje są dwie. Emanuel Yeboah, bardziej fizyczny napastnik środkowy, lub Oskar Schwartau, bardziej rozgrywający, który grałby niżej, a wtedy Filip Bundgaard zająłby miejsce Kvistgaardena wyżej. Tutaj ciężko przewidzieć, bo wszystko tak naprawdę zależy od tego, w jakim stanie zdrowotnym jest Matthias Kvistgaarden.
No to ten skład przewidywany też dosyć zagmatwany. Myślę, że ciężko obstawić właśnie taką rzeczywiście jedenastkę zawodników, którzy na pewno wybiegną od pierwszej minuty właśnie w tym pierwszym spotkaniu Brøndby z Legią Warszawa po stronie Duńczyków, tak jak właśnie tutaj sam określiłeś. Natomiast jak gra ta drużyna, gdybyś mógł przybliżyć styl gry tego zespołu, na czym polega właśnie styl gry Brøndby?
Brøndby w zeszłym sezonie prezentowało dość defensywny styl gry oparty na posiadaniu piłki. Potrafili bardzo długo wymieniać piłkę między linią obrony, cofniętymi pomocnikami, rozszerzać do wahadeł i to robić tylko po to, żeby rywal po prostu tej piłki nie miał. Te mecze często wyglądały przez to nudno, ale miało Brøndby jedną z najlepszych defensyw w lidze. Natomiast to się trochę posypało na starcie tego sezonu. Z Lyngby zachowali pierwsze czyste konto w lidze. Defensywa ostatnio popełnia proste błędy. I też z Lyngby podjęli decyzję, by odejść od stylu gry opartego na posiadaniu piłki i grać bardziej bezpośrednio. Myślę, że z Legią wrócą do trzymania futbolówki, o ile Legia im na to pozwoli, i będą starali się zwalniać tempo spotkania. Są bardzo groźni w przyspieszaniu gry. Jeśli rywal podejdzie do pressingu, bo to ich podanie między obroną chce wyciągnąć rywala pod własne pole karne, no to przede wszystkim Daniel Wass potrafi posłać czterdziesto-pięćdziesięciometrowe podanie do wielu szybkich napastników i tak naprawdę uderzyć, kiedy tylko rywal się odsłoni. Więc myślę, że to jest taki podstawowy styl gry Brøndby. Podawać sobie piłkę na własnej połowie, wciągać rywala i uderzyć długim podaniem, kiedy on wyjdzie za wysoko.
Przy nich trzeba zachować całkowitą koncentrację cały czas. W defensywie rzadko podchodzą do wysokiego pressingu, czasem go stosują, ale priorytetem jest dla nich jednak cofnięcie się, tak żeby zabezpieczyć tyły, szczególnie że mają bardzo wysokich i silnych środkowych obrońców, więc jeśli zepchną zawodników rywala w boczne strefy, zmuszą ich do dośrodkowań, to raczej nie mają problemu z grą w powietrzu i wybijaniem futbolówki.
Trochę tych atutów Brondby nam już przybliżyłeś. Ja dopytam jeszcze o personalie, a konkretnie o jednego takiego piłkarza, którego wskazałbyś jako gwiazdę tej drużyny. Wspomniałeś o Wasie, są też szybcy napastnicy, silni obrońcy. Kto twoim zdaniem jest gwiazdą tej drużyny, jeśli w ogóle taka jest? No chyba że to jest po prostu składny kolektyw.
Brondby jest raczej składną grupą indywidualistów, bo jest tu kilku naprawdę piłkarzy charakteryzujących się pewnymi cechami wybijającymi się ponad poziom Superligi, tak jak na przykład Yuito Suzuki, którego technika użytkowa piłki przekracza poziom Ligi Duńskiej. Kvistgaarden jest na przykład piekielnie szybki, aczkolwiek ci zawodnicy mają też wady, dzięki którym nie są aż tak wybitni. Główną gwiazdą jest Daniel Wass, bo to jest piłkarz na poziomie Superligi po prostu kompletny. Dyrygent środka pola, lider całej tej formacji Brondby. Jeśli chodzi o utrzymanie piłki, o wyjście spod pressingu rywala, o przeniesienie gry do przodu, o stworzenie sytuacji długim podaniem, za to wszystko odpowiada Daniel Wass. Jeśli Legia pozwoli Wassowi grać taką piłkę, jaką on grać lubi, mieć chwilę przestrzeni, zastanowić się, wybrać sobie miejsce, gdzie chce podać, to przegra ten dwumecz i to bezdyskusyjnie, bo Wass w pojedynkę przesądzi o losach meczu. Uważam, że ani w Brondby, ani w Legii nie ma żadnego piłkarza, który ma umiejętności na jego poziomie porównywalne. Natomiast jeśli Legia zdoła go krótko kryć, odbierze mu ochotę do gry w piłkę, nie pozwoli Brondby, żeby mogło oprzeć swoją grę właśnie na Danielu Wassie, no to Duńczycy będą mieć problem, bo kiedy on miał krótki uraz na starcie tego sezonu, ta ich gra od razu gorzej się kleiła. To jest mózg tej drużyny i najważniejszy element.
Właśnie jeszcze o Daniela Wassa chciałem dopytać, no bo jednak jest to taka jednostka wybijająca się, gdy popatrzymy sobie na tą drużynę Brondby, jeśli chodzi o C V, takie drużyny jak Atletico Madryt, chociażby też Valencia, Benfica czy, czy Celta Vigo. Czy wspomniałeś, że to już bardzo ważny piłkarz dla tej drużyny, że nie ma drugiego takiego w tej drużynie, jeśli chodzi o jakość. Natomiast czy widać już wiek u tego zawodnika? To znaczy, czy on z miesiąca na miesiąc jednak schodzi pomimo tego swojego wysokiego poziomu trochę niżej, czy, czy jednak jest to zawodnik, który jeszcze jest w stanie kilka lat pograć właśnie na takim wysokim poziomie?
Prawdopodobnie w ciągu najbliższych lat zacznie się spadek, ale na chwilę obecną go po prostu nie widać. Wystarczy zobaczyć, co zrobił w niedzielę. Wrócił po półtora tygodniowym urazie i w ciągu dwudziestu minut najpierw zaasystował czterdziestometrowym podaniem, a potem zaczął akcję prowadzącą do drugiej bramki podobnym podaniem z własnej połowy. Ustawił dla Brøndby całe spotkanie niedzielne z Lyngby. Na chwilę obecną nie widać tam jakiejkolwiek spadku umiejętności. Oczywiście fizycznie to już nie jest ten piłkarz, dlatego opuścił też czołowe ligi, no bo w La Lidze ostrzejszy pressing, już by go po prostu zabiegali. Natomiast na tym poziomie, na którym gra Brondby, na trochę niższej półce, gdzie to tempo gry jest wolniejsze i umiejętności techniczne Wasa mogą zostać w pełni pokazane, to to jest piłkarz po prostu wybitny, wyróżniający się na tle całej ligi.
Te mocne strony Brondby już bardzo dobrze poznaliśmy, więc przejdźmy do ewentualnych wad tej drużyny, jeśli oczywiście takie istnieją. Gdzie Legia powinna szukać swoich szans w tym dwumeczu? Jak powinna Legia zagrać, aby mieć szansę z Brondby?
Przede wszystkim trzeba wywierać pressing na ich obronę. Ona w starcie tego sezonu popełnia proste błędy. Warto tutaj zwrócić uwagę na Frederika Alvesa. Bardzo dobry piłkarz, ale wraca po długim urazie. Prawdopodobnie to będzie jego pierwszy mecz w wyjściowym składzie w tym sezonie. E, może jeszcze nie czuć piłki, może zdarzyć mu się popełnić błąd, jeśli będzie naciśnięty. E, kolejnym problemem jest to, że w Brondby tak naprawdę po stracie Walysa i Kvistgaardena ten atak e, dalej ma sporą wymienność, ale stracił swoich liderów. Jeśli będzie się go krótko kryło, nie pozwoli im się rozpędzić, no to może Brondby mieć problem z tworzeniem sobie sytuacji pod bramką. Okazji szukałbym też na lewym wahadle Brondby. Jeśli Divković nie zagra, a pojawi się Clement Bischoff, bardzo zdolny zawodnik, który w fazie ofensywnej dał Brondby dużo, ale ma dalej problemy z powrotem do obrony, trzymaniem linii i czasem za bardzo wyrywa do przodu, jak na piłkarza grającego na e, pozycji tak newralgicznej jak wahadło. E, więc myślę, że przede wszystkim trzeba skupić się na tych indywidualnie gorszych punktach, gdzie pod większym naciskiem Brondby może się pomylić. E, w obronie Legia musi być bardzo zorganizowana, e, nie dać się wyciągać z pozycji. To jest coś, co Brondby próbuje robić, e, rozrywać linię obrony wymiennością pozycji. Legia musi trzymać formację za wszelką cenę. Nie może gonić za napastnikami do bocznych sektorów, bo w Brondby zawsze tą lukę ktoś wypełni.
No i myślę, że jeśli chodzi o sposób atakowania Legii, to powinni skupić się na szybkich atakach po odbiorze piłki. Jeśli Duńczycy nie zdążą wrócić do obrony, no to tam są często duże przestrzenie do wykorzystania, bo ci boczni środkowi obrońcy często muszą zejść pod linię boczną, żeby rozszerzyć pole gry i po stracie piłki szybki napastnik, szybki skrzydłowy będzie miał przestrzeń, żeby się rozpędzić. Myślę więc, że ta, ta szybkość ataku Legii może być tutaj kluczowa.
Nie jest to zatem drużyna perfekcyjna, ale chyba trochę w niej więcej atutów niż tych wad. Jakie szanse zatem dajesz Legii w tym dwumeczu, bo zdaje się, że to drużyna z Danii jest minimalnym faworytem właśnie tej pary.
Prawdę powiedziawszy, jeszcze niedawno rozważałbym danie minimalnie większych szans Legii. Natomiast fakt, że Daniel Wass jest już w pełni zdrowy i udowodnił, iż wrócił w wielkiej formie, powoduje, że widzę tutaj solidne pięćdziesiąt na pięćdziesiąt. Brøndby ma sporo jakości, jest bardzo dobrze zorganizowaną drużyną, jednak problemy z urazami powodują, że nie może ona złapać rytmu na start sezonu. Są dobre mecze, są też takie potknięcia jak wyjazd do Kosowa. Myślę, że dyspozycja dnia może być tutaj kluczowa, no bo też trzeba zwrócić uwagę na Legię Warszawa, która przecież w meczu ligowym z Piastem w ten weekend zagrała bardzo słabo. Jedną i drugą drużynę stać na lepszą grę, więc myślę, że to są wyrównani, godni siebie przeciwnicy. Pytanie, czy piłkarze zdołają zagrać na, na tym poziomie, do jakiego przyzwyczaili swoich kibiców, a czy po prostu zagrają gorsze spotkanie, które w ostatnim obu druży- czasie obu drużynom się przydarzały.
A ile procent szans wydajecie Legii Warszawa w tym dwumeczu? Dajcie znać w komentarzach, a ja serdecznie dziękuję Wam za uwagę. Jeśli ten film Wam się spodobał, to zostawcie łapkę w górę, dzięki temu ten materiał dotrze do większej rzeszy odbiorców. Zachęcam też oczywiście do subskrypcji tego kanału, aby kolejnych takich filmów nie ominąć. Zapraszam też do wszystkich linków w opisie, tam między innymi mój Patronite, jeśli chcielibyście wesprzeć moją działalność, to zapraszam serdecznie. No i też strona na Facebooku Futbol po skandynawsku, zachęcam do zajrzenia. Maciej Skucha, kłaniam się nisko. Do zobaczenia.